Chciałem dzisiaj Was zabrać do takiej <clears throat> ciekawej, moim zdaniem też najmilszej miejscowości w całej Transylwanii. Ona nazywa się Medias. Jest to bardzo przepiękna, urocza miejscowość. Nie wiem w ogóle, czy wiecie, że ten niepozorny Medias zapisał się na kartach historii Rzeczypospolitej Obojga Narodów również, kiedy w 1576 roku książę siedmiogrodzki Stefan Batory zaprzysiągł przed polskimi posłami Pacta Conventa. No było to warunkiem jego wstąpienia na tron w Krakowie po wygranej drugiej wolnej elekcji, więc szczerze mówiąc, no właśnie to wszystko odbywało się tutaj. Oczywiście już pojawiał się filmik na kanale dotyczący Saksonii Siedmiogrodzkiej, tych terenów. Są to bardzo piękne te tereny. <clears throat> No i też ten cały gród miejski w Medias, który tu widzicie, zasługuje na szczególne, szczerze mówiąc, uznanie, bo gród miejski Margareta składa się z ufortyfikowanego pierścienia murów obronnych, który chroniony jest tak naprawdę przez cztery baszty. Wewnątrz niego mamy oczywiście zachowane budynki mieszkalne oraz centralną i najbardziej okazałą budowlę, to jest XIV-wieczny kościół świętej Małgorzaty. To jest bardzo ciekawa koncepcja architektoniczna. Tutaj też oczywiście w Medias możemy zwiedzać 70-metrową wieżę trębaczy z 1476 roku. No, na polecenie właśnie króla węgierskiego Macieja Korwina był tutaj więziony ówczesny hospodar wołoski, czyli Vlad Palownik, czyli pierwowzór literackiego Drakuli. Ta przepiękna wieża trębaczy nie jest końcem praktycznie tej całej wycieczki naszej, którą możemy tam spędzić tych kilka uroczych godzin, bo spacerując resztkami dawnych murów miejskich możemy też się naciąć na takie cztery wieże, o których już kiedyś tam wcześniej wspominałem. Jest to taka masywna baszta kowali, wieża kamieniarzy. No naprawdę ten gród cały, szczerze mówiąc, ma niesamowicie dużo zakamarków, które warto jest zajrzeć, w które warto jest nosa wetknąć. Bo ciekawe jest też to, że o rynku w ogóle w Medias, tym, którym widzicie go tu na zdjęciu, tam są te niebieskie budynki, to w sumie rzadko kiedy biorą i przewodniki wspominają, więc szczerze mówiąc, Nie wiem, dlaczego tak to jest. Samo Medias jest bardzo uroczym miasteczkiem, ale też i okolice Medias są bardzo piękne, bo to są bardzo fajne, łagodne pagórki, które są takie zasiedlone, wspaniale wpisującymi się w tą tutejszą krajobraz takimi średniowiecznymi wsiami. Te wioski oczywiście zamieszkałe były przez stulecia przez Sasów z Siedmiogrodu i w latach 80. i 90. XX wieku oni, jak już kiedyś wspominałem, wyemigrowali do RFN-u. No ale zostały po nich przepiękne osady. Na południe od miasta leży wieś Mosna, no ale też mamy na południu wieś Alma. No i też niedaleko, w niedalekiej okolicy znajduje się Biertan. To jest też miejscowość, która jest bardzo warta jest obejrzenia. Jak możemy w ogóle do Medias dotrzeć? Przede wszystkim możemy dotrzeć rumuńską komunikacją autobusową, ale też i możemy pociągiem tam dojechać, bo gród leży przy ważnej linii kolejowej pomiędzy Sighisoarą a Sybinem. <clears throat> No i ta rumuńska kolej w takim spacerowym tempie dowiezie nas tutaj, oczywiście i z Sibinu, i z Sighisoary. Powiedziałem tak turystycznym, ponieważ są tereny trochę ciekawe, więc prędkość naprawdę nie przekracza 30 km na godzinę w tym przypadku. No ale najważniejsze jest to, że można tu dotrzeć zarówno pociągiem, jak i autobusami. Naprawdę, jeżeli ktoś będzie w Rumunii, zwłaszcza w Transylwanii, to polecam Medias, bo to jest największe i tak naprawdę najmilsze zaskoczenie całej Transylwanii. Serdecznie polecam, żeby do tego miejsca się wybrać, bo ktoś, kto lubi Bałkany, na pewno będzie zadowolony z tego miasteczka.